Witam moi kochani w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robimy dzianinę naokoło. Bardzo często wykorzystujemy taką robótkę naokoło do <clears throat> wykonywania czapek, do wykonywania wszelkiego typu kominów, do wykonywania swetrów. Tylko w zależności, jaki okrąg będziemy robili na daną rzecz. Więc nabieramy sobie oczka. Ja nie liczę w tej chwili, dlatego że to jest najmniej ważne. Ja wzięłam sobie takie krótsze druty, które właśnie służą do robienia mniejszych obwodów. One mają 40 centymetrów żyłkę. I nabieram sobie oczka na drut. I teraz, może już wystarczy. I teraz łączymy nasze oczka w okrąg. Bardzo ważne przy tym jest, żebyśmy, ja sobie to rozciągam, o, tutaj nabieranie tych oczek. I bardzo ważne teraz jest, żeby tutaj nie przekręcić tych oczek. Jeszcze muszę kilka nabrać, bo jeszcze mam za mało. Nie chce mi się obwód zamknąć. Jest na to sposób, ale o tym innym razem. Sobie jeszcze po prostu dobiorę tu kilka oczek. I teraz zobaczcie, rozciągam sobie i teraz bardzo ważne jest, żeby tu na obwodzie nie było nigdzie przekręcone, żebyśmy nie mieli w taki sposób skręconego tego brzegu, tylko żeby ten brzeg był prościutko. I sprawdzamy, kilkakrotnie sprawdzamy, czy nic nam się nie przekręciło. I teraz zobaczcie, bierzemy, przerabiamy sobie w ten sposób, tu mocno dociągając, i już teraz będziemy przerabiali naokoło sobie dzianinę w ten sposób i w następnej lekcji pokażę Wam, w jaki sposób, jak wychodzą oczka robione same prawe, jeżeli robimy naokoło, bo wychodzą one zupełnie inaczej. Także mamy dzianinę połączoną naokoło i teraz będziemy w następnej lekcji uczyli się, jak robić oczka prawe naokoło.